Hej, witajcie w kolejnym odcinku serii Minecraft Extreme Adventures. Dokładnie, mamy odcinek 98. No i co to jest? Tak, to jest moja kopuła. Troszkę się zmieniła. Otóż mamy tutaj las, tu mamy las, tam mamy las i tam mamy las. No tak, ostatnio troszkę się bawiłem tutaj z moją kopułą. No i jak widzicie, troszkę tych zmian jest. Mamy tutaj beacon block, drewnianą podłogę, którą, no takie alejki w sumie, które prowadzą do poszczególnych pomieszczeń, jak anielskie ogrody i cytadela wybrańca. Dokładnie, dlaczego tak to nazwałem? Ano dlatego, że jest to cytadela, swoją epickość ma. No i na dodatek wybrańca. Tak, to wszystko miała być świątynia bohatera, który pokonał smoka. Więc możecie się domyślać dlaczego. Tak, słuchajcie, szczerze mówiąc, na dzisiejszy odcinek nie miałem planów za bardzo. Jednak postanowiłem, że zrobię już tak troszkę mój obmyślany, że tak powiem, sufit. Proszę bardzo, co my tutaj mamy? Tu mamy wodę, a tu mamy trójkąt z wełną niebiesko-zieloną, tak, gdyż aby stworzyć tą wełnę, potrzebujemy zielony i niebieski barwnik. Słuchajcie, nad tym trójkątem męczyłem się około 5-6 godzin jeszcze przed odcinkiem 96. Więc to jest cholernie trudne do zrobienia. To jednak wymagało ode mnie około 40 minut pracy. Więc tak sobie patrzę, patrzę i wydaje mi się, że no cóż, troszkę pójdziemy na łatwiznę i zbudujemy te trójkąty tak jak ten, tylko że na środku jeszcze zrobimy biały trójkąt. I myślę, że to wtedy będzie wyglądać epicko. Słuchajcie, no przede mną jakieś 3-4 godzinki zabawy z tym. Nie jest to projekt duży. Zresztą puszczę wam filma, jak robiłem ten jeden trójkąt.
No tak, więc jak widzieliście, było tam full wszelkich, no, rusztowań z dirta. No i cóż, to będzie robione dokładnie tak samo. Jeszcze chcę tylko zobaczyć, jak wyjdzie ten trójkąt w środku. No, dobra, w takim razie słuchajcie, nie chcę przedłużyć dzisiejszego odcinka. Całą kopułę sobie dzisiaj nie obejrzymy ani nie obejdziemy. Kilka rzeczy takich jak grodzie, czy tamte notebloki z latarnią wyjaśnią wam się w odcinku setnym. Tak, słuchajcie, miało być jakieś takie fajne, obszerne intro do tego filmu, jednak go nie było. Dlaczego? Gdyż to intro zrobiło mi się takie epickie, że będzie na setny odcinek chyba. Dobra, słuchajcie. Więc 99 odcinek budujemy smoka, a w setnym będzie epicki filmik, więc zapraszam na kolejny film, gdyż będzie się działo. Dobra, Minecraft Extreme Adventures 98. Pusto. No tak, bo już stąd zabrałem. Miałem na celu wybudowanie razem z wami na początku odcinka tamtego trójkąta, ale postanowiłem, że pokażę wam już go gotowego. Tutaj macie wszelkie itemy, które mi pozostały. Mamy tutaj lazuryt i wełnę, która składa się z zielonego i niebieskiego barwnika, która według mnie pasuje tam doskonale. No i cóż, dirt na rusztowania. No i trzeba jakieś itemasy zjeść. Czemu nie mogę sprintować? Aha, jestem głodny. Jestem głodny. Co by tu wszamać? A wiecie co? Zjemy torta. A co? Taka okazja. Zaraz koniec sezonu, to se zjemy torta. Ho! Dobra, mogę już sprintować. Gdzie my to mamy? Tutaj gdzieś mamy. O, narzędzia. Poproszę po narzędzia. Potrzebujemy to, ewentualnie kill off i diamentową łopatę. To nam starczy. No i żelaza ewentualnie weźmiemy troszkę, jakby nam niby, wiecie. Jakby nam niby brakło tych szczypcy całej. Dobra, lecimy. Nie wiem, czy widzieliście mój magazyn. Troszkę się zmienił. Tak, wszystko oznakowane. Barwniki i wełna. Wełna się tam nie mieści, więc... No, dobra. W ogóle skąd to wełnę mam tak dużo, co? A no słuchajcie, z mojej fabryki. Zresztą także teraz macie filma. No właśnie tak, więc zabieramy tą wełnę. Aha, powiem wam, ten lazuryt to jest praktycznie cały lazuryt. I tam na ścianie jeszcze, tam jest też lazuryt. Praktycznie cały z mojej bazy, więc zrobienie takiego jednego wymaga 9 lazurytu aż, więc No wow. To jest cholernie drogi materiał. Może nie drogi, ale... Nie no, drogi. Ten blok jest drogi. Okej. Bierzemy derta. No i słuchajcie, no i lecę budować kolejne trójkąty. Au. Wpadłem gdzieś. Lecę budować kolejne trójkąty. No i zobaczymy się, cóż, jak to wszystko będzie już ukończone. Oj, kopuła nabrała kształtu, wam powiem. Tego widoku się właśnie spodziewałem. Mówiąc w 81. odcinku, że będziemy budować podziemne miasto. No i cóż, myślę, że wyszło zajebiście. Dobra, lecę dokończyć sufit i kopuła będzie kompletna. Yeah. I hej do was ponownie. Po skończonej pracy. Dokładnie. Widzicie? Tak wygląda moja kopuła. Razem z sufitem i powiem wam, że kopuła jest kompletna. Mimo iż kiedyś planowałem wybudować coś jeszcze tutaj i tutaj, jednak te plany szlag trafił. Czemu krówek nie ma? No nic, nie wiem, pewnie za daleko stoję. A, stoję, stoję gdzieś tutaj. No dobra, słuchajcie, sufit skończony. No i cóż, jak wyglądała praca? No mniej więcej tak. No właśnie, więc to wszystko zajęło mi około 4 godziny, więc to jest projekt taki, powiem, luzacki. Najgorsze praktycznie były te wszystkie, jak to nazwać, rusztowania, prawda? Jednak troszkę już w tym wprawy mam. No i jakoś mi to gładko nawet całkiem poszło. No dobra, więc jak to wygląda z dołu, co? A co do materiałów? No troszkę mi brakuje jeszcze wełny o tym kolorze niebiesko-zielonym. A białą wełnę znalazłem sobie w bazie. Chwileczkę skoczę. W bazie z sezonu 4. I jest, wylądowałem. Myślałem, że nie przeżyję tego, bo uderzyłem w to. Dobra, nieważne. I jak stąd wygląda? Wow, epicko, naprawdę epicko. Czekajcie, mam pomysł. Tu jest środek, tak? Nie, bekon, nie włączaj się. Dobrze, nie włączył się. Okej, o to mi właśnie chodziło. Zobaczcie, jaki efekt. Super. To wygląda jak krzyż. Taki. Ha! Nie, naprawdę świetne. Dobra, przełączamy.
No i cóż, powiem wam, że to byłoby na tyle w tym odcinku, gdyż ten odcinek chciałbym troszkę odpocząć, tak. Ponieważ w kolejnym będziemy naprawdę nieźle harować, no i zbudujemy coś epickiego. Tak. Więc zapraszam was bardzo serdecznie na dwa kolejne odcinki, czyli to będzie odcinek 99 i setny. W setnym coś będzie, coś fajnego, co naprawdę mi się bardzo podoba i nawet sam <laughs> oglądałem ten film z 6-7 razy. Więc tak, odcinek setny jest już skończony. Zamknięte grodzie, otwarte, no ładnie. Dobrze, w takim razie, no cóż, takim ładnym widoczkiem kończymy dzisiejszy odcinek, a ja się z wami żegnam. No i do usłyszenia w kolejnym, tak, w kolejnym odcinku, w którym będziemy budować smoka. Cześć i do usłyszenia, hej!